Dojrzewanie to hormonalny chaos, gdy ciało staje się nieprzewidywalne. Czy wiesz, przez co przechodzi każda płeć? Zmiany skórne, zapach, nowe umiejętności, rozwój piersi. Więc kto ma gorzej, chłopcy czy dziewczyny? Przekonajmy się w bitwie ciał. Edycja Dojrzewanie. Przywitajcie Marię. Wkrótce przejdzie przez trudne zmiany hormonalne i będzie musiała przywyknąć do obfitego krwawienia przez kilka dni co miesiąc. Przy następnym podium stoi Ryan. Wkrótce pojawi mu się trądzik i zacznie używać za dużo dezodorantu, przez co jego pokój będzie stale nieświeży. Kto zwycięży najtrudniejsze wyzwanie dojrzewania? Podzielcie się opiniami w komentarzach i zasubskrybujcie kanał. Będziecie rosnąć, uczyć się i oby bez trądziku. Oto kilka zasad. Maria i Ryan zaczną dojrzewać tak samo, gdy aktywują się ich nadnercza. Te małe fabryki hormonów rozgrzewają się, by dosłownie zalać naszych niczego nie podejrzewających uczestników substancjami chemicznymi, o które nawet nie prosili. Wzrost i dojrzewanie nadnerczy to pierwszy z pięciu etapów dojrzewania według skali Tannera, nazwana na cześć brytyjskiego pediatry, który chciał ostrzec zmęczonych rodziców. Dzieci w wieku przednastolatkowym długo niczego nie zauważają, aż nagle ich ciała zaczynają wariować. A to oznacza jedno: czas na pierwszą rundę hormonów. Zacznijmy od Marii, bo ty zaczniesz dojrzewanie wcześniej. Średni wiek dojrzewania dziewczynek obniżył się z szesnaście przecinek sześć lat w tysiąc osiemset sześćdziesiąt do dziesięć przecinek pięć lat w dwa tysiące dziesiątym. Zaczynają wcześniej niż chłopcy, często w wieku osiem trzynaście lat. Szacuje się, że przyczyny wcześniejszego początku dojrzewania obejmują lepszy stan zdrowia, wyższą średnią masę ciała wśród dzieci w wieku przedpokwitaniowym oraz syntetyczne hormony obecne w naszym otoczeniu. Nikt nie zna odpowiedzi, ale jedno jest pewne. Dojrzewanie z udziałem mniej dojrzałych dzieci wywołuje dodatkowy stres u wszystkich. A pierwszą rzeczą, która spotka Marię, będą hormony, mnóstwo hormonów, jej mózg. Tak jak u Ryana, uwalnia się gonadoliberyna, który mówi przysadce mózgowej, żeby wydzieliła hormon luteinizujący, czyli hormon luteinizujący oraz hormon folikulotropowy, hormon folikulotropowy, ale po tym wybuchu ich drogi zaczynają się rozchodzić. Mario, jesteś trochę kujonką. Wiesz, że te hormony trafią prosto do jajników, które zaczną wytwarzać dużo estrogenu i progesteronu. Co to spowoduje? Liczne zmiany fizyczne, do których wrócimy, a teraz huśtawki nastroju. Estrogen wpływa na wiele rzeczy, takich jak serotonina i dopamina. Obie płcie produkują go w okresie dojrzewania, ale silniej wpływa na kobiety. Dzieje się tak, bo produkują go więcej. Gdy estrogen krąży w organizmie Marii, jej emocje są rozchwiane, wszystko staje się dużo bardziej intensywne niż wcześniej. Odkrywa nowe rzeczy, które ją wytrącają z równowagi. Jest sfrustrowana i poirytowana, bo nie umie nikomu wyjaśnić swoich emocji, a nawet sama nie rozumie, dlaczego często tak się czuje. Drugą złą rzeczą jest jej przygnębienie.
Dziewczynom jest trudniej. Badanie wykazało, że nastolatki mają ponad dwukrotnie wyższe ryzyko depresji niż chłopcy. Większość przypadków nie trwa długo, ale to wciąż oznacza, że Maria będzie musiała stoczyć trudniejszą walkę emocjonalną. Ale Ryan, czekają cię też inne problemy. Gdy jajniki Marii wytworzą estrogen, twoje jądra, Ryan, zaczną nadprodukcję testosteronu. Szczerze mówiąc, to uczyni cię koszmarem dla siebie i innych, ale doświadczenia Ryana i Marii są dość podobne. On również będzie doświadczał szalonych wahań nastroju. Odkryje też dziesiątki nowych rzeczy, które wywołują u niego emocjonalne reakcje. Ale podczas gdy Maria częściej popada w depresję, Ryan staje się zły, naprawdę bardzo zły. I to wszystko dzieje się dzięki temu, że jego testosteron szaleje, wbrew temu, w co wierzy wielu ludzi. Naukowcy ustalili, że to nagłe zmiany poziomu testosteronu, a nie jego podstawowy poziom, wiążą się ze złością i agresją. Jest też o wiele bardziej niecierpliwy. Nie będzie w stanie usiedzieć spokojnie na lekcji przez całą godzinę, bo jego myśli będą błądzić i wszystko dosłownie będzie go irytować. Chłopcy tacy jak Ryan, częściej niż dziewczynki jak Maria, są diagnozowani z problemami lub zaburzeniami zachowania w danym roku. osiemdziesiąt dwa wobec czterdziestu trzech. Więc kto ma najgorsze karty w pierwszej rundzie? To jest Maria. Ponieważ chociaż Ryan przechodzi przez wiele i jego problemy są bardziej irytujące dla wszystkich wokół, Maria stoi w obliczu znacznie większego ryzyka depresji. To znacznie groźniejsza walka. Wahania nastroju to tylko rozgrzewka. Hormony zaserwują wachlarz emocji, a estrogen i testosteron mają jedno zadanie – przekształcić ich ciała. Ekscytujące, prawda? Czas na drugą rundę. Dziwne rzeczy dziejące się z ciałem. Mario, prowadzisz, więc otrzymujesz nagrodę. Pierwszy stanik. Rozwój piersi zaczyna się we wczesnych etapach dojrzewania u dziewcząt. Ciemniejsze okolice brodawek również się powiększają, co zauważysz w nowym staniku. Ta część twojego ciała bywa czasami wrażliwa, innym razem swędzi. I szczerze mówiąc, jest to dość irytujące. Wiele twoich bluzek przestanie dobrze leżeć, co wywoła inne problemy społeczne. Wkrótce je omówimy. Kiedyś wejdziesz do łazienki i zobaczysz tam włosy na dole. Najpierw trochę ciemnych, kręconych włosków, potem pod pachami, a później gęste włosy prawie wszędzie. To normalne. Skóra w tym miejscu staje się ciemniejsza, większa i obca. Łatwo pomyśleć, że coś jest nie tak, ale nie ma powodu do paniki ani do biegania do lekarza. To całkowicie normalne. To wszystko sprawi, że będziesz się czuła bardzo dziwnie ze swoim ciałem, Mario, bo nic z tego nie jest ci jeszcze znane. Piersi ci rosną, biodra się poszerzają. Maria i Ryan nie wyglądali tak odmiennie na placu zabaw, gdy byli młodsi. Teraz jej tłuszcz odkłada się na biodrach, a Ryan zyskuje więcej mięśni. Ale nie napinaj się jeszcze, Ryan. Twoje bóle wzrostowe są okropne. Ryan będzie rósł nawet cztery cale rocznie. Jego kończyny rozwiną się szybciej niż nadąży za tym jego mózg. Teraz stanowi zagrożenie dla siebie i mebli.
Nie martw się, Maria. Ciebie także czeka wzrost. Zyskasz dwa przecinek pięć trzy cale rocznie, zależnie od fazy dojrzewania. To mniej niż u Ryana, ale nadal boli. Spodziewaj się bólu kolan, stawów i bezsenności. Poczekaj, Ryan, mamy coś specjalnego. Zauważasz różnicę? Zgadza się, możesz mieć małe piersi. Ginekomastia dotyczy ponad połowy chłopców w okresie dojrzewania z powodu zmian hormonalnych. Maria ma delikatne owłosienie pod pachami, ale ty, Ryan, za półtora roku będziesz mógł zaplatać tam warkocze. Każdy wraca z czymś. Ty też zyskasz ciemniejszą skórę i bardziej kręcone włosy na dole. Penis i jądra również urosną. W końcu efektem dojrzewania jest osiągnięcie przez nastolatków fizycznej dojrzałości płciowej. Oczywiście większość procesu dotyczy miejsc intymnych, ale kto podejmuje drugą rundę? Małe piersi, wzrost i mnóstwo bólu. To oznacza, że Ryan zdobywa punkty, ale przynajmniej nie może być gorzej, prawda? Zobaczmy więc, co przyniesie runda trzecia. Zgadza się, to runda trzecia. Społeczna niezręczność. Ryan, wydajesz się zdenerwowany. Twój głos za każdym razem się zmienia. Nie będziesz pewien, co powiesz, bo twój głos się pogłębia i często łamie. Ale nie czuj się wykluczony. Maria, twój głos też się pogłębia. Zgadza się, dojrzewanie to równość i uprzykrzanie życia wszystkim. Głosy dziewczyn również się zmieniają, lecz zwykle nie mają one tak krępujących momentów jak u chłopaków, ponieważ zmiana głosu z dziecięcego na ten po dojrzewaniu nie jest aż tak duża. I Ryan, lepiej przyzwyczaj się do robienia prania, będziesz musiał zmienić pościel, zanim mama się obudzi. I to nie dlatego, że się posikałeś, chociaż przyznaję, to pewnie byłoby mniej krępujące. Zgadza się, będziesz miał polucje nocne, ale zanim do tego dojdzie, czas poznać naszego specjalnego gościa. Powitajcie trądzik i nieprzyjemny zapach ciała. Ta okropna dwójka to problemy, z którymi borykają się obie płcie. Lepiej się z nimi oswój. Nieprzyjemny zapach ciała pojawia się, ponieważ gruczoły apokrynowe zwiększają ilość potu, zarówno u chłopców, jak i u dziewcząt, a tak jak w przypadku większości innych aspektów dojrzewania, nieprzyjemny zapach ciała pojawia się wcześniej u dziewcząt. Pot miesza się z bakteriami na skórze, tworząc zapachy na tyle intensywne, że można je uznać za emocjonalną szkodę. Rosnące włosy Ryana i Marii dodatkowo pogarszają problem, ponieważ najbardziej pocą się okolice pachwin i pach, a nowo rosnące włosy zatrzymują więcej potu i zapachu. To, o czym zawsze marzyłeś. Ryan nie doświadczy tego problemu przez rok lub dwa po Marii, ale mogą go spotkać silniejsze zapachy. Głównie dlatego, że chłopcy mają tam przeciętnie więcej włosów. A co z trądzikiem? osiemdziesiąt procent nastolatków ma problem z trądzikiem. Koło trzydzieści procent będzie miało ciężką postać trądziku. Trądzik torbielowaty, który czasami może prowadzić do powstawania blizn. Może występować na twarzy, plecach, klatce piersiowej i szyi.
Bez leczenia trądzik zwykle utrzymuje się pięć do dziesięciu lat. U wielu nastolatków całkowicie ustępuje dopiero na początku dwudziestego roku życia. W okresie dojrzewania wzrasta produkcja androgenów, w tym testosteronu, przez co skóra wytwarza więcej sebum i zatyka pory. Wtedy pojawiają się zaskórniki i pryszcze, których nie powinieneś wyciskać. To powtarzający się prezent. Lekarze twierdzą, że dlatego chłopcy mają cięższy trądzik niż dziewczyny. Produkują znacznie więcej testosteronu, niektórzy mają go prawie dwadzieścia razy więcej pod koniec dojrzewania, więc chłopcy kończą z prawie dwadzieścia razy większą ilością testosteronu niż dziewczyny. Badanie przeprowadzone wśród dziewcząt i chłopców w wieku około piętnastu lat wykazało, że dwadzieścia sześć procent chłopców miało trądzik w momencie badania, w porównaniu do prawie dwanaście procent dziewcząt, dzięki tej zmianie głosu, łamaniu, praniom i trądzikowi. Ryan łatwo wygrywa tę rundę, co oznacza, że czas na czwartą rundę. Miesiączki i erekcje. Ryan, gdy penis się powiększa, a hormony szaleją, zauważysz, że dzieje się coś dziwnego. Będziesz często mieć erekcję. Czasami tak się dzieje, gdy widzisz dziewczynę, która ci się podoba, innym razem bez powodu. Czasem zdarza się to kilka razy dziennie, nawet gdy odwiedzasz babcię. I dostajesz dzisiejszą tajemniczą nagrodę. Nie będziesz w stanie stwierdzić, czy ludzie to zauważają, czy nie. Prawdopodobnie najlepiej mieć pod ręką bluzę z kapturem i przewiązać ją wokół pasa, tak na wszelki wypadek. Dobra wiadomość. Te nagłe erekcje nie potrwają wiecznie. Mario, ty z kolei będziesz miał miesiączki aż do pięćdziesiątki. To miesięczna subskrypcja na kilka dni krwawienia przez cztery dekady, plus skurcze, wahania nastroju i chaos hormonalny. Innymi słowy, część objawów dojrzewania będzie jej towarzyszyć przez jeden tydzień każdego miesiąca, ale twoje miesiączki również będą teraz na ciebie wpływać. W Anglii trzydzieści sześć procent dziewcząt z obfitymi lub bolesnymi miesiączkami opuszczało więcej zajęć, miało problemy z koncentracją i gorsze oceny niż rówieśniczki. Ponad połowa dziewcząt zgłasza silne skurcze i ból podczas miesiączki. To łatwe zwycięstwo Marii i przechodzimy do ostatniego wyjątkowego punktu. Runda pierwsza. Aspekt dojrzewania, o którym mało kto myśli. Runda piąta. Dojrzewanie i inni. Tu spotkasz niemal przeciwne trudności. Ryan, nie możesz się doczekać dorosłości. Zmęczysz się byciem niższym od sympatii i swoim najlepszym przyjacielem. Przez cały rok wyglądam jak dorosły, a ty nadal jak chudy dzieciak z takim wąsem, że nawet Timothée Chalamet by się śmiał. Negatywną stroną jest to, że jeśli kiedykolwiek zapłaczesz lub na coś się poskarżysz, usłyszysz, żebyś się ogarnął, bo jesteś facetem. Teraz musisz się zahartować. Okres dojrzewania jest też trochę krępujący, bo oznacza kupowanie dezodorantu o przemysłowej sile działania. Spodoba ci się uwaga po dojrzewaniu, ale Mario, poczujesz się zawstydzona. Dojrzałaś wcześniej niż koleżanki i teraz wszystko wydaje się dziwne. Topy na ramionczkach będą zakazane w szkole. Nawet rodzina może sprawić, że będziesz się wstydzić swojego ciała. Twoja ciotka powie ci, żebyś się zakryła i nie dawała chłopakom złych pomysłów. To są rzeczy, o których wcześniej nawet nie musiałaś myśleć, a chłopcy będą ci poświęcać uwagę, której nie zawsze będziesz chciała, i to się tylko pogarsza. Jedno z badań prowadzonych przez Cornella, obejmujące ponad szesnaście tysięcy kobiet na całym świecie, wykazało, że osiemdziesiąt cztery procent z nich doświadczyło nękania przed ukończeniem siedemnastu lat. Dojrzewanie nie tylko zmienia twoje ciało, ale także to, jak świat cię traktuje. W dodatkowej rundzie zwycięża Maria, co oznacza jej wygraną całościową. Ale ostatecznie, chociaż niektóre aspekty dojrzewania mogą być gorsze dla chłopców lub gorsze dla dziewczyn, obie strony mają ze sobą wiele wspólnego. Przechodzą proces, który czyni ich zdolnymi do rozmnażania, oddala od dzieciństwa i rozwija psychicznie oraz emocjonalnie. Dojrzewanie to nie rywalizacja, lecz bardziej film katastroficzny. Każdy przechodzi to inaczej i nikt nie unika kilku żenujących historii. Dojrzewanie jest trudne bez względu na to, kim jesteś, a niektóre z najgorszych zmian pojawiają się prosto na twojej twarzy. Sprawdź, co jest w pryszczu i dlaczego nie należy go wyciskać, by zobaczyć, co dzieje się pod skórą. Lub obejrzyj ten film.